Maria Skłodowska po mężu Curie była nie tylko bardzo inteligentną kobietą, to był najwybitniejszy umysł w dziejach. Jej dokonania naukowe przypadły na okres, kiedy kobiety były dyskryminowane przez mężczyzn, którzy dominowali w sferze publicznej. Ale determinacja Marii, konsekwencja w badaniach spowodowała, że dla wielu uczonych, nie tylko dla kobiet uczonych, ale także dla uczonych mężczyzn stała się wzorem do naśladowania. Maria Skłodowska-Curie to Polka, która w konkursie miesięcznika Mówią Wieki zdobyła zaszczytny tytuł Polki Wszechczasów. Ale to także Polka, która w konkursach światowych na postać, która dokonała największych przełomowych odkryć, która zasłużyła się dla cywilizacji, zajmuje zaszczytne, wysokie miejsca. Maria Curie przełamywała stereotypy, walczyła nieświadomie, nie głosząc haseł, po prostu swoją pracą, dyscypliną udowadniała, że kobieta jest równorzędną istotą z mężczyznami. W 1891 roku podjęła naukę na Wydziale Fizyki i Chemii paryskiej Sorbony. Była jedną z 23 kobiet, które kontynuowały na tym wydziale naukę. W tym czasie studiowało 1825 mężczyzn, a więc stosunek kobiet do mężczyzn wynosił 1 do 100. Maria niespełna po 2 latach od podjęcia nauki, którą rozpoczęła 3 listopada 1891 roku, po niespełna 2 latach uzyskała tytuł licencjata z zakresu fizyki. Następnie po roku uzyskała tytuł licencjata w dziedzinie matematyki. Tytuł licencjata fizyki uzyskała z pierwszą lokatą. W 1897 roku zdała z pierwszą lokatą egzamin profesorski i mogła nauczać w szkołach średnich, w licealnych szkołach średnich. W 1900 roku podjęła pracę w Sèvres, w Wyższej Szkole Normalnej w Sèvres i tam uczyła przyszłe nauczycielki, wykładając im fizykę.
Następnie dokonała wielkich odkryć. Przełamywała bariery, przełamywała stereotypy. Nie zajmowała się teorią, zajmowała się fizyką doświadczalną, zajmowała się doświadczeniami, prowadziła badania. I te badania doprowadziły ją do wielkich odkryć. Ale gdy okazało się, że Maria uczyniła tak znaczące postępy, wówczas jej mąż Piotr Curie przyłączył się do badań. Pozostawił badania, które prowadził nad kryształami i dołączył do badań żony. I w ten oto sposób dokonały się wielkie odkrycia. Maria Skłodowska obroniła w 1903 roku doktorat w dziedzinie fizyki. Była pierwszą kobietą ze stopniem naukowym doktora. Promotorem jej doktoratu był Gabriel Lippmann, który 5 lat później zdobył Nagrodę Nobla. Broniąc doktorat na wniosek Gabriela Lippmanna, profesora, dopisano słowa, które wskazywały, że jest to doktorat wybitny. I później, gdy Akademia Noblowska nominowała Marię Skłodowską-Curie we Francji Marię Curie Skłodowską do Nagrody Nobla, Gabriel Lippmann razem z trzema innymi profesorami wnioskował do Akademii Noblowskiej, aby Marii nie przyznawać tego zaszczytnego tytułu. Co spowodowało, że było takie jego stanowisko? Na pewno to, że była młodą, 36-letnią kobietą, na pewno to, że była cudzoziemką. Pochodziła gdzieś z ziem pod berłem cara, z Europy Wschodniej. Maria Skłodowska-Curie to, że otrzymała wówczas Nagrodę Nobla, zawdzięcza też swojemu mężowi, który powiedział, że nie przyjmie nagrody, jeśli Maria zostanie w tym pominięta. Małżonkowie Curie nie pojechali odebrać Nagrody Nobla. Byli zbyt wyczerpani pracą naukową. W ich imieniu nagrodę odbierał ambasador Francji w Szwecji. Przewodniczący Akademii Noblowskiej wskazywał na osiągnięcia profesora Curie i Madame Curie. Maria nie była potraktowana w sposób równorzędny. Jej odkrycia dały jednak istotną pozycję w świecie nauki. To była równorzędna osoba takim znakomitością jak na przykład Albert Einstein, którego była koleżanką.
Następnie, gdy Piotr Curie zginął pod kołami wozu konnego, Akademia Sorbona zaproponowała Marii prowadzenie badań doświadczalnych, ale bez tytułu profesora. Sorbona jednak ugięła się i 2 lata później nadała jej tytuł profesora zwyczajnego. A jeszcze w 1906 roku, w listopadzie, powierzyła jej prowadzenie wykładów kontynuowanych wcześniej przez jej męża. Na ten wykład przybyło ponad 200 osób. Wśród publiczności byli nie tylko członkowie Sorbony, ale także wielu dziennikarzy. Le Journal napisał, że wykład Madame Curie, profesor Curie, to triumfalny pochód feminizmu, że to pokazuje, iż kobieta staje się istotą równorzędną mężczyźnie. Za życia można było w dwojaki sposób honorować wybitne osoby, przyznając im legię honorową bądź krzesło w Akademii Nauk. Maria o to się starała, ale 23 stycznia 1911 roku przegrała głosowanie z jej konkurentami. Zresztą nawet do wygłoszenia referatu nie dopuszczono Marii Skłodowskiej-Curie. Woźny donośnym głosem oznajmiał kobietom wstęp wzbroniony. Mimo to w pierwszym głosowaniu przegrała tylko jednym głosem. W 1922 roku Paryska Akademia Medyczna uczyniła ją członkiem swojej akademii. Była to kobieta niezłomna i wyjątkowa, która wyprzedziła swoją epokę. Urodziła się ponad 150 lat temu. Gdyby dzisiaj przyszła na świat i za kilkadziesiąt lat prowadziła badania naukowe, jej badania, śmiem twierdzić, i nie tylko śmiem twierdzić, ale jestem przekonana, wyprzedziłyby epokę. Maria Skłodowska-Curie to jeden z najwybitniejszych umysłów wszechczasów.